Witam cię serdecznie.
Załóż sobie okulary.
Tak po ludziach też trochę przejedź. A ja widziałem, ty masz kanał. Ja mam mocny kanał, ja mam 130 filmów. Całą historię kościoła mam. O, gościem też jest tam.
Arek, ty gdzieś kiełbasę byś nagrał na ten
Świadectwo mam.
Ale nie było zamówienia.
Dokładnie. No, świadectwo, ale to Longi mnie ekstra prosił o to, żebym po prostu zrobił. No i zrobiłem, byłem, poszedłem. I po całej kałem przejedź tej plaży. Naprawdę, to jest plaża, przepraszam.
No teraz może być plaża. Boisko.
Jest ketchup, ona ma czerwoną.
Kiedyś tak, ale...
Ale raczej żebyś na dół nie trzymała, bo ci się ześlizgnie na dół.
No właśnie, ześlizgnąć się nie ześlizgnie. Bardziej się boję, że się złamie.
Może się złamie.
A nie przełożę, bo jest
O i tam też przejedź z tyłu. Złamał się, bo za ciężka ta kiełbasa.
Piła wodę. Sobie węgielek.
Przypaliłeś.
A, tam zaraz przypaliłeś.
No słuchaj, wątrobę masz dobrą, to...
To jest dopiero wstępna obróbka.
To jest wątrobę masz dobrą, to...
Tak się powinno smażyć.
Powstańmy! Święty Duch wśród nas swojej mocy jest. Wszystko może stać się, pewnie stanie się razem. Coś wydarzy się, coś dobrego może zdarzyć się dziś. Jego światło świeci, pokonuje mrok. Gdy moce grzmią, nie ma czego się bać. Coś wydarzy się, coś dobrego może zdarzyć się dziś. Prawdziwy Kościół Boży w Ducha Świętego ogniu trwa. Jego gorącym pragnieniem imię Jezusa.
Niech ogień płonie w każdym sercu, oświetla drogę, niszczy mrok. Płomień naszych serc się wznosi. W ogniu dziś trwa, w ogniu trwa Kościół Boży.
Jezu, wciąż rozmyślam nad miłością Twą, stałeś się niczym, wydany na śmierć. Od nowa wciąż doceniać chcę ten życia dar. Dziękuję Ci jeszcze raz. I kiedy znów spoglądam na ten krzyż i Twą śmierć, Ty porusz mnie swą łaską, znowu złam serce me. Jeszcze raz dziękuję, życie swe znów oddać Ci chcę. Życie swe znów oddać Ci chcę. Ty jesteś dziś nad niebo wywyższony król. Pewnego dnia uklęknę tam ja, lecz teraz wciąż doceniać chcę ten życia dar. Dziękuję Ci jeszcze raz. I kiedy znów spoglądam na ten krzyż i Twą śmierć, Ty porusz mnie swą łaską, znowu złam serce me. Jeszcze raz dziękuję, życie swe znów oddać Ci chcę.